Gotuj z Muthserą. Witam Was bardzo serdecznie ponownie w mojej kuchni, z tej strony Muthsera, a niesamowite danie, jakie dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować, to świerszcze w tempurze. Zapraszam. Głównym składnikiem do naszego wielce egzotycznego dania są oczywiście świerszcze. Świerszcze być może same w sobie nie są zbyt urodziwe jak y, y, późniejsze pokolenia dynastii Habsburgów, jednak pomimo y, nietypowego wyglądu są niesamowicie y, smaczne. Y, Można je jeść jak najbardziej nawet y, na y, surowo. Mm. Mm. Naprawdę bardzo świerszcze są pyszne, smakują jak, jak ryżowe ciastka z takim delikatnym, powiedzmy, paprykowym posmakiem. Dokładnie tak, więc jak najbardziej można je jeść na surowo, ale w dzisiejszym dniu pokażę Wam, jak zrobić danie bardziej profesjonalne w postaci właśnie świerszcza w tempurze. Przepisów na tempurę jest oczywiście naprawdę bardzo, bardzo wiele. My dzisiaj zrobimy taką najprostszą tempurę, którą każdy może zrobić bez problemów w domu. Pierwszym składnikiem jest oczywiście mąka kukurydziana, do tego mąka ziemniaczana, jedno jajuszko i odrobina lodowatej wody. W niewielkiej misce mieszamy ze sobą pół szklanki mąki kukurydzianej. O, załóżmy mniej więcej tyle. Do tego pół szklanki mąki oczywiście ziemniaczanej. O, załóżmy tyle od serca. Oprócz tego zaraz dodamy jajuszko i zimną wodę. Ja jeszcze postanowiłem dodać odrobinę słodkiej papryki i nasza tempura powinna być gotowa. Tak, tak, bardzo ładnie. Mieszamy, mieszamy, aż uzyska taką konsystencję, no, nazwijmy to powiedzmy gęstego budyniu lub czegoś podobnego.
Proszę, tak oto nasza tempura jest gotowa, jest takim ciałem nie newtonowskim, czyli gdy go poruszamy, jest ciałem stałym, a kiedy go nie poruszamy, jest cieczą. Widzicie, gotowanie z Muthserą bawi i uczy fizyki. I co następne teraz? W tej tempurze obtoczymy nasze, co prawda, świerszcze i następnie wrzucamy je na głęboki olej. Kiedy olej jest już rozgrzany, nasze świerszcze w tempurze hyc do tej gardzieli. Smażymy w głębokim oleju nasze świerszcze kilka minut, około pięciu, ale to oczywiście też wiadomo, zależy od temperatury. Trzeba po prostu co jakiś czas sprawdzać i zobaczyć, czy są już przerumienione. Oczywiście w międzyczasie przerwa na piwerko. Mmm, to dobra przerwa. Tuż przed wyciągnięciem naszych świerszczy w tempurze z oleju przygotujmy sobie na przykład talerz wyłożony, wiadomo, papierem, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Teraz do naszego gotowego placuszka możemy dodać jakiś sos, na przykład słodko-pikantny albo też sos sojowy, a najlepiej na bogato obydwa. I voilà, świerszcze w tempurze a la Muthsera. Teraz oczywiście test smaku. Mm, mm. Chrupiące, lekko pikantne. Mm. Sos słodko-kwaśny robi robotę. Mm. No i oczywiście czuć e, smak e, świerszczyka w środku. Mm, mm. Od razu zaznaczam, że to danie oczywiście nie jest dla wszystkich, ale e, którzy e, są odważni, e, że nie boją się nowych rzeczy, to jak najbardziej szczerze polecam. No i cóż, i to by było na tyle w kolejnym odcinku gotowania z Muthserą. Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś miły, ciekawy albo zabawny komentarz. A ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Do widzenia.